Cześć, z tej strony Telewizja Studencka Styk. Dzisiaj meldujemy się spod Tarczyńskiej Areny we Wrocławiu, gdzie lokalny Śląsk Wrocław zmierzy się z trzecim w tabeli Lechem Poznań. Przekonajmy się, jak kibice zapatrują się na to spotkanie.
Myślę, że wynik będzie dwa jeden dla Śląska. Utrzymają się, rzutem na taśmę, ale się utrzymają.
Optymistycznie dwa zero dla Śląska.
trzy jeden Śląsk.
dwa jeden Śląsk.
trzy do zera Śląsk Wrocław. Jeśli wiara czyni cuda, trzeba wierzyć, że się uda. Jak najbardziej.
Jesteśmy już po spotkaniu Śląska Wrocław z Lechem Poznań. Wiktorze, czy spodziewałeś się takiego rezultatu na koniec?
Powiem Ci tak, znając historię spotkań Śląska z Lechem, spodziewałem się naprawdę wiele. Spodziewałem się bramek, bramki zobaczyłem. Byliśmy na treningu Śląska, mówił Petr Schwarz, że chcemy zagrać tak, żeby kibicom się podobało, wysoki pressing, strzelanie, to wszystko dzisiaj było, więc Śląsk zagrał tak, jak ich kapitan o tym powiedział. Ale czy spodziewałem się wyniku trzy do jednego dla Śląska? Czy spodziewałem się tego, że W K S wypunktuje Kolejorz? Absolutnie nie. Nie spodziewałem się tego, że Lech będzie miał tak wielkie problemy ze Śląskiem. Jestem pod wielkim wrażeniem. Chcę powiedzieć Asada Al-Hamlawiego, ale muszę najpierw powiedzieć, jestem pod wrażeniem tego, jak Ante Simundza buduje we Wrocławiu zespół.
Śląsk wygrywa dzisiaj trzy do jednego. Jakie odczucia po tym meczu?
To był naprawdę wspaniały mecz, atmosfera była świetna. Kibice dopisali jak najbardziej, a co najważniejsze, dopisali piłkarze. I to było niesamowite przeżycie być tu dzisiaj.
Jestem mega pozytywnie zaskoczony. To od dłuższego czasu większa taka wygrana, zresztą trzy jeden z Lechem Poznań we Wrocławiu. Kibice dali piękny, piękny występ, zresztą tak samo jak piłkarze. Trzy gole o czym świadczą. Piękna oprawa kibiców.
Na trybunach jest naprawdę niesamowicie pozytywna energia, dzięki czemu naprawdę przyjemnie oglądać ten mecz, a jeszcze z takim wynikiem tym bardziej o wiele więcej takich pozytywniejszych emocji się pojawia. No przede wszystkim ten wynik to naprawdę niesamowicie zaskoczył mnie, no bo jednak to jest Lech Poznań, tak? To jest jednak wyżej od nas, no to jest jednak coś, to jest bardzo duże osiągnięcie dla nas.
Dobry wieczór, trenerze, Telewizja Studencka Styk, Wiktor Cyran.
Co według Pana było kluczowe w dzisiejszym spotkaniu? Który moment był decydujący, jeśli chodzi o rezultat tego spotkania?
Los.
Myślę, że w drugiej połowie drugi gol Asada Al-Hamlawiego.
Because first half uh, it was very tight. Uh, they can score, we can score a lot of goals, they can score, and uh, I believe uh, one one was fair result.
Ponieważ w pierwszej połowie sytuacja i gra była bardzo wyrównana, mieliśmy, obydwie drużyny miały swoje sytuacje i wynik był sprawiedliwy, ten wynik jeden jeden uważam za sprawiedliwy.
Jesteśmy już po spotkaniu na Tarczyńskiej Arena. Niesamowite widowisko nam tu zgotowali piłkarze obu drużyn. Śląsk Wrocław wygrywa z Lechem Poznań trzy do jednego. Dublet Asada Al-Hamlawiego i jedna bramka Petra Schwarza tutaj wprawiła w euforię całą Tarczyński Arena. Niesamowita dyspozycja piłkarzy Śląska, ale również trzeba pochwalić to, jak prezentowali się dzisiaj kibice, bo doping na tych trybunach naprawdę robił wrażenie. Trybuny powoli pustoszeją. My dziękujemy Wam za obejrzenie tej relacji i zapraszamy do śledzenia kolejnych sportowych poczynań w studenckiej telewizji Styk.